W cyklotronie, jak sama nazwa wskazuje, ruch jest cykliczny. Trochę nie wiadomo, czy po okręgu, czy drgający, ale skoro podają promień, znaczy średnicę, to pewnie po okręgu. A jeśli mamy do czynienia z ruchem po okręgu, no to wiemy, że coś musi robić za siłę dośrodkową. Co tym czymś może być w przypadku cząstki naładowanej poruszającej się w polu magnetycznym? Pewnie siła Lorentza. QVB. No i jeszcze sinus kąta między tym wektorem i tym wektorem, ale ponieważ nic nie wiem o tym kącie, to przyjmę, że to jest 90 stopni. Siłę dośrodkową rozpiszę tak, żeby pasowało mi do danych szukanych. Chyba m razy v kwadrat przez r będzie najlepiej. V się trochę skrócam. Żeby móc obliczyć energię kinetyczną, potrzebuję V QBR przez M. W przypadku cząstki alfa ładunek to 2E, dwa ładunki elementarne, bo to jest jądro helu, dwa protony w jądrze. Energia kinetyczna. M drugich razy V kwadrat, czyli całe to do kwadratu. 4 EBR kwadrat przez M kwadrat. To się skróci i to po części też. Tu zostanie 2, tu zostanie nic, nie zostanie, ale napiszę to, żeby ładnie wyglądało. Nie zostanie nic, tylko jeden, ale jedynka w mnożeniu i dzieleniu to jest nic. Nic nie robi element neutralny tych operacji. To miałem na myśli, mówiąc nic nie zostanie. I myślę, że to nie był najlepszy pomysł, żeby tak to zapisywać. Zapiszę to jeszcze raz. Skreślę to. Nie, że jest źle, tylko przestało mi się podobać. Zwróćcie uwagę na to, że w danych mam 2R. I fajnie będzie, jeśli jest taka możliwość wykorzystać to 2R, żeby nie musieć robić skomplikowanej operacji dzielenia 120 na 2. 2R tutaj się pojawiło, tylko jest rozdzielone EB. EB to takie piwo. Czy to jakiś problem, że jest rozdzielone? Otóż żaden, mnożenie jest przemienne, więc mogę sobie to zapisać jako EB 2R. 2R max, wiadomo, że o to chodzi, o jaki by inny promień miało chodzić. Przez M. Energia kinetyczna mv kwadrat przez 2. No i v kwadrat, czyli EB do kwadratu. 2R całe do kwadratu, bo tak jest czytelniej, albo nie jest, nie wiem, przez m kwadrat. Skracam gdzie mogę. Żeby to wklepać w kalkulator, musiałbym mieć masę cząstki alfa. Nie ma jej w treści, nie ma jej w tablicach, nie ma jej w układzie okresowym. Jest w internecie. Przepiszę sobie stąd tak ze trzy cyfry znaczące. Więcej nie ma sensu, bo moje dane mają po dwie cyfry znaczące. I wklepię w kalkulator. I to w prawilnym przybliżeniu jest 6,3 razy 10 do minus 12 żula, a w przeliczeniu na megaelektronowolty 39.
Co mi kompletnie nic nie mówi. Nie mam pojęcia, czy ten wynik ma sens, czy nie, bo na co dzień nie mam do czynienia z czymś takim. Może jest dobrze. W odpowiedziach tak jest, więc to dobrze wróży. Jak nie będziecie miały co robić, to możecie mi napisać, czy taki sposób wróżenia kursora to szare kółko pasuje. Czy może lepiej jest robić duży kursor? Czy może wreszcie nic nie robić, bo macie sokole oko i mały kursor też widzicie. Kurs intensywny. W niecałe 4 miesiące od zera do bohatera. 100% albo zwrot pieniędzy. To będzie coś takiego jak ten kurs, tyle że będzie 2 razy więcej zajęć. Zamiast 2 razy w tygodniu, 4 razy w tygodniu. Wtorek i piątek wieczorem, sobota w okolicach południa i jeszcze jakiś dzień, ale to jest do dogadania. Zresztą są nagrania, więc jakby komuś jakiś termin nie pasował, to może szybko obejrzeć, co było. Kto zamożny, ten patrzy linki w opisie. Dla mniej zamożnych albo po prostu oszczędnych mam kurs w wersji light, tam klikanie jest raz w tygodniu.